Myśmy tam u nas też mieli, bo my też nie, nie centrum miasta, tylko Pietrzykowice też, no to taka wioska, tylko że fakt główny, może pani wie, jak się pierwszy wjazd przed, przed Wrocławiem z autostrady jest Toskania. To my tam, tylko kiedyś to był spokój.
Mhm.
Myśmy pod orzechem ognisko, wszystko tego. Teraz mamy to wszystko wyniesione za tył domu. Zostaw Mariuszek, dlatego że jest to hałas, my mamy te tiry, wszystko, od kiedy zrobili to centrum Bielany, to przed nami jest główna przyrodówka. I my mieszkamy tak przy samej drodze, a tutaj moja mama wie, oczywiście też było, ojciec się przez rok nie odzywał, że się wprowadzili. Nie przyjechał, po roku czasu dopiero przyjechał. Moja mama owszem tak tego, a później, a teraz, a bo wy tak blisko do tego daleka, mówię, mamo, sama jadę z nimi do, do mamy. Ona mówi, Boże, tu nie ma więcej z dziećmi, tu, tu do chodnika, do boiska. <gasps> Dziecko, to moja relikwia. Dobra, będzie pamiętał.
<laughs> Zaproszenie na Jagodowe lata.
Maniuś, no wiesz co.
Nie, no on napisał, podpisał, podpisał.
No napisał, wiem, że autograf strzelił dobrze.
Mhm.
I ten, i mama też mam przyjść, mówi, tu można wyjść, mówi ten spokojnie. Jeszcze tak, no, po tym wszystkim, co my faktycznie tutaj przeżyli z Kasprem, tego, to nas praktycznie tutaj każdy zna. Jak my jedziemy z wózkiem, mama nawet mówi, o to mi wszyscy dzień dobry, mówię, mamo, bo mówię, dzieci nawet się normalnie nie tu każde dziecko, które mija, ja mówię, no tak mi, mówię, wszystkie dzieci, mówię, mówią ten. Mówię, mówię, bo jestem tak nauczona, mówię, patrz jak Mariusz, mówię, co, dwa lata, ja też wszystkim dzień dobry mówię, jak ktoś nauczył mówić. To nie ma tak, że mijam się jak taki but, mówię, przejdzie i, i ja nie mam kukuryku, nie? No i też, że moją ten, mówię, jest gdzie wyjść, na spacer to pójdzie się to lasami, wcale nie trzeba iść do drogi, ani nigdzie. No i mówię, jest spokój, bo tym bardziej to ślepa, ślepa ulica, nie? No i tak, no grzyby, jagody, wszystko jest na miejscu. Ja mówię, no i co, i zabawy są, jest, to to mamy, mamy te jagodowe lata, dlatego mówię, jak w zeszłym roku było, że już o, na włosku wisiało, to mówię, no to pięknie. Grzyby, szkoda tylko, że nie ma tego, bo myśmy się akurat sprowadzili, to myśmy się, bo myśmy byli w maju, tak mówiłam. Więc my się pokolenia te wszystkie imprezy załapywali. To było jeszcze tak naprawdę z pompą robione, że tak, my pierw tu, później była Noc Świętojańska w Węgli, Starym Węglińcu, no dziwne, że teraz nie ma, no ale trudno. Później było Święto Grzybów, jakieś takie właśnie dni miasta, te Lubanie, Pieńska, tego, tego, ja mówię, ja mówię, tu się coś dzieje, bo raz mówię, <laughs> gmina jedno, jedna, jedna impreza, raz teraz się dopiero coś mama mówi rozkręca. Tak to była jedna impreza Dni Kątów Wrocławskich. I koniec, trzeba było jeździć, jak ktoś się chciało i jeździło, to do Wrocławia, nie?
Mhm. A czy jakieś negatywy, co byście zmienili tutaj w Ruszowie?
Więc przede wszystkim tą kanalizację to nam sołtys obiecuje, tylko się sprowadzamy, to żeśmy szampan nie robili, bo, bo cały czas dobrze za rok, a to będzie przesunięte. Ja mówię, tak dwa lata, wiesz, a teraz mówię tak, tak jeszcze nie przeszkadzało, a teraz jak jest dwójka dzieci, ta pralka idzie non stop i my non stop tylko zamawiamy. A to jest mało, bo to wiadomo, stare budownictwo jest, my jakbyśmy inwestowali na początku, tak byśmy sobie zrobili na początku, to tak, on <laughs> mówi, że nie ma co, bo będzie kanalizacja szła.
Mhm.
Ja mówię, no, jakoś nie doszło.
Mhm. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym ponoć.
No i jeszcze bardziej przesunięte, jakbyśmy byli, to było przesunięte na dwa tysiące dziesiąty.
Mhm.
Ale cio? A pan jest, nie, nie wymyśla tej godziny, nie wymyślaj, nie wykorzystuj sytuacji. No to się.